Widzowie, witajcie w nowym odcinku ze Stumble Guys. A dziś odkryłem trik, który może, no, może wszystko praktycznie, wszystko. Można być nawet godzinę czasu na Block Dashu, o ile stopek nie będzie. Nie wiem, jak go nazwać, ale już wam zaczynam tą pokazać. Jestem tak w szoku. Jestem w szoku, że to ten trik działa. W ogóle to tak się subika, bo wbijam dwadzieścia subskrypcji. Ale to, co ja wam pokażę, no to to nie jest najtrudniejszy trik Stumble Guys, ale najbardziej przydatny trik Stumble Guys. Dzięki nim będziecie mogli wygrywać każdy turniej z Block Dashem. Każdy turniej będziecie mogli wygrywać Block Dashem. Chyba że to się zamotkuje, to wtedy nie, ale no hmm. Zaprezentuję wam ten trik. Nie. Teraz mi nie wyszedł, za każdym razem chodził. I to nie jest takie łatwe, to jest takie pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, że on ci wyjdzie. I ja go na początku za pierwszym razem zrobiłem, ale ten trik robi wrażenie. Widzieliście mi, o co mi chodziło? Ale to wyobrażam sobie inaczej. Bo też już to widziałem, tylko w inny sposób. I polecam ściągnąć TikToka. No bo na TikToku się o tym dowiedziałem. I aż mi szczęka wpadła, jak to zobaczyłem. Ja zobaczyłem Stumble Guysa, żeby to potestować i to działa. I to działa tak, jak ja chciałem. Czasami się nie uda, ale to normalne. Ja już, ja już to nieraz zrobiłem, tylko że w inny sposób zupełnie. No i tylko, no, no zaraz zobaczycie, o co mi chodzi. Nie no, trzeba, trzeba być obróconym w drugą stronę, żeby to się... Co to za moja kropka jest? Halo? Kropko zielona. Widzisz taką kropkę zieloną? Gdzieś w wersji gry? Okej, nie przejmuję się tym, dziwne to jest. No dobra, ale już pewnie niektóre osoby wiedzą, o, o co mi chodzi. Albo już to znały, tylko że jak się tego nauczy, no to robi wrażenie. I to bardzo robi wrażenie. Ja, jak się tego nauczysz, widzą, no to możesz każdy turniej z Block Dasha wygrywać. No i naturalnym luzie. To po prostu trzeba do, do tego mieć jakiś dobry skin, no ten chyba nie jest dobry. Ale chyba najlepszy. O.
Trzeba na, trzeba na drugiej stronie. Na drugiej stronie jest mniej śliskie. Trzeba być obrócony w drugą stronę. Trzeba być obrócony w drugą stronę. Na drugiej? Na drugiej stronie i w drugą stronę trzeba być obrócony. To jest skomplikowane. Ale już, to, już mi to się raz udało. Już to mi się raz udało. No i to robi to serio wrażenie, ale to, ale to nie jest takie łatwe, jak się to mogło wydawać, no bo trzeba być obróconym w drugą stronę i trzeba jakoś tam dojść, bo to trzeba ma jakąś jedną sekundę, żeby się obrócić w tą stronę i żeby za bardzo się obrócić za bardzo, no to też coś się nie uda. Dobra, trzeba iść na drugą stronę. To nie jest już takie łatwe. Czekajcie, trzeba jeszcze to najpierw rozbić. No, tak cały czas, tak cały czas się da, tylko nie zdążyłem się obrócić. Jakby się obróciłem do tych bloków, to by może mi to się udało. Tylko zmienię sobie postać jakąś. Armin. To będzie idealna postać. No bo ona się nie będzie ślizgała. No bo ona ma takie przyczepiacze na tych nogach. To to się na pewno nie będzie ślizgało. No. I będzie fajnie. Ale i tak się jaram te triki. Na TikToku go odkryłem. Może nawet wam może pokażę tego trika, jak on ma działać. Mi się nie uda, bo mi się przed chwilą udało, a jak zacząłem nagrywać, to mi się przestał udawać. Bo ja jeszcze, bo ja chyba się szczęście wyczerpało. Na początku mi to dwa razy z rzędu wyszło. A teraz jakaś dupa. Ja nie zdążyłem się obrócić. Bo trzeba się... Czekaj, nie zdążyłem się obrócić. Bo trzeba się obrócić do tego triku. O! I tak całą mapkę. O, trik zaliczony. No i to, no i co? No i co? Bierz rekord świata z kolegą, nie? Nie? Proste. Trudne, żartowałem, ale no, to widzowie. Czy to nie jest piękne? Tak chcę wejść Block Dasha. No i se... Stumble Guy? Czy, weź, czy ty to przeszedłeś?
No widzowie, to robi wrażenie, ale na pewno kiedyś będzie usunięte przez twórców gry, na pewno. Tak samo jak ten trik na Hot Laser Laser, tylko że zobaczymy, gdzie jest jakiś turniej z Blockdashem, to może kiedyś sobie go zagramy nawet. Jest jakiś turniej, ale czy on jest z Blockdashem? Więc nie mogę do niego zarejestrować. A ty co, jest z, blok, z Blockdashem? A nie, to nie jest Blockdashem. Ale bym sobie na jednym serwer, no bo jestem ciekaw, czy jest jakiś turniej z Blockdashem. To na pewno by sobie go, go zagraliśmy. Albo na jednym odcinku by sobie go zagraliśmy. Nie, nie, trzy na trzy. Miałem go z kolegą grać, ale nie. Z kolegą jeszcze zacząłem go grać, ale zapomniałem. Ale, ale no bo jutro jakiś będzie? Nie widzę. No indyjski. Ej, no dobra. Ej, no to widzowie, będzie już to ostatnia rundka, no i zobaczymy, czy to jest aż takie proste. A jeżeli chodzi, jak już jeszcze wam pokażę, jak się troszkę save'y robi. No troszkę to się save'ów nauczyłem. Jeszcze jakbyśmy mieli jakąś hitną sytuację, żeby wam to nie wyszło, no to pokażę wam, jak te save'y robić. Bo są dwa rodzaje save'ów. Save sto osiemdziesiąt, których nie każdy zna, to save'y zwykłe. Te save'y sto osiemdziesiąt są o wiele łatwiejsze, a więc ja wam pokażę te save'y sto osiemdziesiąt na początku, a potem nie wiem, czy, czy mi się uda. Ale pokażę wam save sto osiemdziesiąt. Nie dobra akurat. Akurat nie dobra ta. O to, to też jest niedobra, ale jak już jest drugi raz, no to, to już już... Nie znam tych laserków. Ale już wiedzieliście, o co mi chodzi. Dlatego o save'a zwykłego to już na pewno każdy zna. A znajomych daję za darmo. Za darmo daję znajomych. Ale ten TikTok to robi wrażenie. Polecam się na TikToka, bo tam możecie się dowiedzieć wiele takich trików, albo jeszcze lepszych, których nie znam. A jeszcze jest taki jeden trik, którego nie sprawdzałem. W sensie, ja umiem te save ten. Save zwykłe, sto osiemdziesiąt, to jest drugie. Normalne. Aha, to się zbagowało. Dobra, no to, no to ja jeszcze ich nie testowałem, czy tak się da, bo, bo są...
Widzowie? Halo? Coś nie tak? Fur moja grupa? Ale dobra. Dobra, dobra. Bo ja zawsze, dobra, wróćmy do save, bo ja zawsze się obracałem, jak robiłem te save'y, a da się ponoć bez obracania i to jeszcze pięćdziesiąt razy prościej. No i sprawdzimy, czy tak się da, w taki sposób. Ale... Wątpię, czy, czy tak się da. Mi się wydaje, że na pewno się to tak się nie da. Tak w ten inny sposób bez obracania. Ale sprawdźmy, bo to też widziałem na TikToku. Bo to oczywiście jak coś przy boku. Tak jak było ten. Da się! I to o wiele prościej. Jestem jeszcze raz. Ale tak się da, bez obracania do tyłu. Widzieliście sami, widzowie? Yy, nie wiem dlaczego, ale to jakoś teraz mi się nie udało. A teraz macie mój link, mój link w rogu i możecie mnie dodać do znajomych. Ja po prostu kto, kto mnie ten do znajomych dodaj, no to od razu akceptuję. To już mogliśmy by zakończyć ten odcinek. Oczywiście czekam na kolejne filmy. Na razie.